Hej, hej, moi drodzy. Wczoraj się zastanawiałem, czy się przejadły, że im takie wyszły brodawki, ale miałem pewne podejrzenia, że będą chciały złożyć ikrę, no i złożyły skalary czarne. Wbrew pozorom na razie nie ma takiej wojny, bo są tu też inne skalary. W sumie jest ich 5. No teraz tak dyszy, bo przed chwilą dostały dżdżownicę do jedzenia. W zasadzie chyba jeszcze składają tą ikrę. Nie, wachluje chyba tylko. Zaraz się przyjrzę, bo wróciłem wczoraj, właśnie mi się wydawało, że mają chęć złożyć ikrę. No i stało się. Moje pierwsze skalary z ikrą. O, właśnie składa samica. No, wczoraj obczaiłem właśnie, która samica, która samiec, chociaż podejrzewałem, że ta większa to jest samica. No bo ten mniejszy tutaj był bardziej agresywny i bardziej tak zalecał się. <clears throat> Także trochę tutaj powiększyłem, to mi się obraz rozmywa. No także nie wiem, tak w sumie tego liścia nie pilnują, chociaż nie mają za bardzo przedki. No samica bardzo była nabita wczoraj, właśnie mówię, chyba się przyjadą, ona chyba tą ikrą była taka nabita. No i co tu jeszcze mamy? No i ten jeszcze, o ten tutaj niestety bez pary, ale są jeszcze dwa, to może kiedyś się sparuje z kimś. Fajnie było dwie pary, żeby tu dobrać. No są dwie sztuki mniejsze, może jak podrosną, nie mam pojęcia. No tu parka patroluje, pilnuje. Świeży zbiornik, chociaż skala już nie takie świeże. No tak dyszą, bo teraz mielą jedzonko. Się tak patrzę, mówię, co one takie zadowolone tam. No to spoko. Dajcie znać jakieś suche preparaty czy coś, ewentualnie te młode, żeby wykarmić, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało takie historie tu robić. Trochę czasu nie mam, a wiem, że skalarki lubią bardzo drobny pokarm i solowcem. Nie mam pojęcia. Jeszcze mam chwilę, żeby się zastanowić, ale no dzisiaj złożyły, także 2 grudnia. Pilnowały, tłukły się, a co ciekawe, jak złożyły, tak jakby ta agresja spadła trochę, no nie wiem. Wcześniej przed tarłem bardziej tu się tłukły. Ale same jajeczka jeszcze powiększę. Fajnie, zawsze jakaś tam radość jest. Bałem się, że ich tu zakatuję w tym nowym akwarium. Ta nowa woda, ale jednak spoko. W sumie to najfajniej na ten pierwszy raz jakby jest jakiś znawcą skalarów, ale fajnie jakby zjadły tym pierwszym razem, no bo to pierwszy raz mają tarło. No, oddzieliłem od akar, widać się uspokoiła sytuacja i złożyły sobie spokojnie w akwarium. Także amatorsko nagrane, ale z serca. Pozdro, trzymajcie się.